Cześć, witam Was. Dzisiaj prezentuję Wam aktualny stan 112. Jak widać, bardzo duże zmiany. Podochodziło parę nowych gatunków roślin. Substrat z GBL-a dodany na samym dno pod żwirem bazaltowym po fakcie, jak rośliny już się ukorzeniły i do niego się dogryzły. Zaczyna bardzo fajnie działać. Tą blyksę japonika, którą tutaj widzicie, ja podejmowałem 6 prób, żeby ta roślina w ogóle u mnie się przyjęła. W różnych parametrach, w różnych i ona rosła i na bazalcie, i na glinie, i na ziemi próbowałem i również mam ją tam w tym 54 na substracie. I teraz jak te korzenie dostały się tutaj do tego substratu, to widzę, że roślina odżyła. I taki jest bardzo fajny efekt. Całość prezentuje się świetnie. Tutaj są liście na tej wąkotce białej. Troszeczkę mają nalot. Ta trawa tutaj, którą widzicie, to jest Vallisena nana. Tą, na którą teraz, to jest Hydrophila siamensis. Tam jest zwykła zielona. A ta tutaj to jest brown. Hydrophila siamensis brown to jest ta tutaj. Cryptocoryne tropican. No i całość zbiornika, jakby nie patrzeć, wygląda tak. Bardzo, bardzo fajny, wysoki drugi, trzeci plan. Busz, ale bardzo fajnie to wygląda. Tak osobiście to jest to najlepsza usypiaczka dzieciaka mojego. Popatrzy, popatrzy, popatrzy. Kładziemy go do łóżka i idzie spać. Wiadomo, są odstępstwa od normy. Ale akwarium daje radę. Dzięki, hej.